Halo, halo, śmieneczko, z tej strony HabiLive, moi drodzy, w dzisiejszym materiale, moi drodzy, lecimy z mega giga wielkim openingiem, moi drodzy, u naszego widza, a opening będzie ponad 50 skrzynek, moi drodzy, jesteśmy oczywiście u Wolfiego na koncie, zresztą, moi drodzy, widzicie, Wartek mało 1500 godzin praktycznie, że na koncie, a także, moi drodzy, wiele skrzynek, które dzisiaj będziemy otwierać i które, moi drodzy, dzisiaj mam nadzieję, że dadzą nam naprawdę kawał dobrego szczęścia, więc, moi drodzy, pod koniec tego 2024 roku zostawcie łapkę do góry i, moi drodzy, lećmy z tym jakże wielkim openingiem. A my lecimy, moi kochani, od skrzynek, które są na samym końcu, czyli oczywiście Empire Case'y i w sumie nie, przepraszam, kameleony. Zaczniemy sobie od kameleonów, będzie, moi drodzy, lepiej. Lecimy z pierwszą skrzyneczką. W ogóle jeśli myślicie, że w tym materiale poleci coś dobrego, to zostawcie łapkę do góry. Jeśli, moi drodzy, myślicie, że znowu AXLEBOLT będzie musiało niestety nas uspokajać, to zostawcie suba z dzwonkiem, moi kochani. A taki odcinek w sumie to nie wiem, który już opening, ale lecimy, kochani, z drugą skrzyneczką. Taki opening, moi drodzy, mogę wam powiedzieć, że można powiedzieć, że końcoworoczny, taki międzyświąteczny trochę, wiecie jak to, moi drodzy, jest u nas, po prostu idzie się na pełnej petardzie. Słuchajcie, trzecia skrzynka i czyżby, moi drodzy, AXLEBOLT, nic tam nie chciało dać, ale jednak, słuchajcie, mamy, moi drodzy, dobre glowsy. Prawie mieliśmy w sumie, prawie, no bo jakby no nie poleciało niestety. W ogóle wam mogę powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za te ostatnie dni aktywności, które naprawdę, moi drodzy, robicie mega robotę, więc dzięki wielkie. No i znowu różowy, no i patrzcie to po prostu ma się w genach, słuchajcie. Jeśli ktoś, moi drodzy, mówi, że ma geny, wielkie bice i tak dalej, to ja, moi drodzy, mam chyba geny do otwierania. Lecimy z kolejną skrzyneczką, bo ta kolejna skrzyneczka jednak fioletowy zostań. Słuchajcie, no jednak niebieski, jednak niebieski. No AXLEBOLT chyba jednak nas tak średnio, moi drodzy, lubi. Chyba że na tym koncie jest jakaś klątwa, ale no nie wiem, oby nie. No i różowy, pięknie. Słuchajcie, chyba jestem mistrzem różowych skinów. Mi się wydaje, że po prostu będziemy mistrzami różowych skinów. Słuchajcie, to już chyba, nie wiem, czwarta, piąta skrzynka u mnie same różowe. Słuchajcie, no jeśli teraz by poleciał różowy, no to ja będę w szoku, nie? Ale jednak, słuchajcie, wszystko nam uspokaja. Oczywiście AXLEBOLT mówiąc, że słuchajcie, dzisiaj jeszcze fioletowy poleci, więc lećmy. Kolejna skrzynka, oczywiście Kameleon Case. Stary, normalnie po włosach aż się musiałem podrapać, bo nie wiedziałem, co się dzieje, ty. Myślałem, że skrzynka poleci, znaczy skrzynka, że rękawiczki polecą, ale jednak niebieski. W StatTraku, ty! Nice! W sumie jest dobrze, jest dobrze. Ja myślałem, że w ogóle poleci zwykły taki, wiecie, USP Ghostik, ale jednak mamy to coś. Dobra, słuchajcie, lecimy. Kameleonik, kolejna skrzynka, w ogóle ten kameleon jest naprawdę coraz bliżej tego, żeby czegoś, no coś dostać, ale jakby, no wala nie chcemy, moi drodzy. Kto tym walem w ogóle gra, tym Jokerem? Bo powiem wam tak, jest ładny, ale nie wiem dlaczego jest tak jakoś, nie wiem, mało grywalny. Lećmy dalej, moi drodzy. Kameleon Case. Teraz to już, patrz, różowy. Różowy kolejny, moi drodzy. My to ogólnie mamy chyba jakiegoś dzisiaj farta. Słuchajcie, AKR Mimicry. W ogóle co za nazwa? Nie wiem, ostatnio w ogóle w openingu chyba mówiłem, że kto w ogóle te nazwy daje, ty? Ale te glowsy bym chętnie przygarnął dla widza, nie? Te glowsy bym przygarnął, więc słuchajcie, lećmy. To będzie taki zaczarowany drop.
No prawie, można powiedzieć. Jest oczywiście Deagle, fajnie, że niebieski, każdy oczywiście chce, a my lecimy dalej, moi kochani, i to będzie Glock Flock. Glock Flock, w ogóle jaka rym, jaki rym ty. No nieźle, nieźle, dobra, słuchajcie, to lecimy dalej. Dobra, let's go, let's go, bo tu szkoda, moi drodzy, żeby to tak, wiecie, zostało. Dobra, i ma zostanie. No i kto tym Glockiem gra, moi drodzy, słuchajcie, takie w ogóle pytanie, wy gracie? Jeśli gracie, to napiszcie, że gracie tym Glockiem. Dobra, lecimy dalej, widzowie, bo to nie ma co ogólnie tutaj czekać, kochani. Lecimy, kolejna skrzyneczka, Empire Case w ogóle, nie, to przepraszam, to jest pierwsza. Siadło, siadło. I lecimy z tematem, ty. I lecimy z tematem. Dobra, let's go. Empire Case chyba oddają, ty. Stój! No dobra, słuchajcie, no Famas w StatTraku bez StatTraka, niestety, moi drodzy. W ogóle nie wiem dlaczego, ale często lubię grać broni, które mają StatTrak. Wy też? Zostawcie, moi drodzy, komentarz. Lubicie, a my lecimy kolejna. No czerwony przeleciał, co to w ogóle ma być, ty? P350 i jeszcze bez StatTraka. No ja w ogóle nie wiem, dlaczego jeszcze, moi drodzy, to nie musimy robić, ale lecimy. Kameleon w ogóle został, dobra. Nie, to w ogóle bez komentarza, kochani, to bez komentarza, słuchajcie. Kto w ogóle gra tą M-ką? Dobra, to co tutaj teraz wybrać, kochani? Dobra, to lecimy Empire, bo w sumie Empire zostało. I let's go, moi kochani, let's go. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Tak jest! Kto? Kto wierzył? Kto wierzył? Kto ufał? No, jeśli, moi drodzy, wierzyliście i ufaliście, zostawcie łapkę do góry. Łapka do góry, bo creme de la creme. Creme de la creme, naprawdę. Perfecto magnifique normalnie. Dobra, lecimy chyba z dalszą skrzyneczką, bo tutaj nie ma co się jarać takim czerwonym, ale patrzcie, w każdym tym, co robię, leci czerwony, ty. Jestem podjarany, wiecie, bo jakby chodzi o to, że jakby tutaj naprawdę to jest taka fest losowość, nie? Chodzi o to, że jakby tego już, moi drodzy, nie ogarniecie, nie? Ale ja nie wiem, w ogóle ja to chyba mam jakieś złote ręce, ty. Złote ręce Habiego, ty. Normalnie. Dobra, lecimy Empire Case'a. Ale ja w ogóle nie wiem, te Empire Case'y nigdy, moi drodzy, jakby nie lubiłem ich, można powiedzieć. Tam w ogóle były czerwone, ale po co dać Habiemu czerwone, jakby można dać mu niebieskiego skina i niech się tam cieszy, nie? No ale ja bym powiedział tak. Tej skrzynki zawał normalnie. Skaczę z okna. <laughs> Skaczę z okna. Ty, no normalnie powtórka z rozrywki, dobra. Dawaj, lećmy kolejna. Empire Case, let's go. No słuchaj, ja w ogóle to w szoku jest. Stój. No jakby ten Deagle został, to byłoby super. Jakby ten Deagle został, to byłoby perfecto magnifique. Ale dobra, słuchajcie, nie ma co. No szanujmy się, widzowie. No szanujmy się. Kto chciałby w ogóle, nie wiem, teka zamiast rękawiczek? No chyba nikt nie jest. Dobra, ostatnia skrzyneczka, zostawicie łapki w górę, bo może z tego naprawdę coś mocnego polecieć. I lecimy, moi drodzy, i lecimy. Normalnie do Dubaju lecimy.
To lecimy? To lecimy na M7 Palace. No i po co to komu? Słuchajcie, no po co to komu? Słuchajcie, dzisiaj na siłowni byłem, zrobiłem temat, to i tamto. I co? I było spoko, ale jak patrzę na ten opening, to aż mi się spoko nie robi. W sumie to mi się smutno robi dosyć mocno, ale no jakby co poradzić, moi kochani, skoro nic nie poradzi. Słuchajcie, ja ogólnie wstaję za 2 godziny, więc pozdro i będzie różowy. Oczywiście, że będzie różowy. Słuchajcie, ja to nagrywam późno, mega późno, a dlatego, moi kochani, że za chwilę wsiadam normalnie, lecę, bierę kiecę i lecę, jak to mówią. Słuchajcie, kolejna skrzynka Fable, w ogóle z Fable to jest taki fenomen, naprawdę na wielką skalę. Na przykład tego Butterfly'a już, no już nie raz, moi drodzy, oczywiście miałem w łapie, moi kochani, więc tego też byśmy chcieli oczywiście dla naszego widza, więc słuchajcie, niech poleci, co w życiu jest najlepsze! Co to ma być, ty? No i w StatTraku, słuchaj, stary, kto to w ogóle gra? No, ja się tak w ogóle zastanawiam, jak masz rękawiczki, masz kosę, a wybierasz USP, no to z tobą, stary, chyba jest coś nie tak, tak mi się wydaje. Dobra, słuchajcie, trudno, lećmy z tym. No zostań na fioletowym, no już bądź, no. O! Dobry różowy. Dobry różowy, moi drodzy. Naprawdę dobry różowy. Jeszcze mamy ogólnie revenge case'y. Mamy Fable case, jest ok. Trzeba będzie, moi to gdzieś, drodzy, gdzieś to chyba zapisać. Nie, nie ma szans, że poleci czerwono. No powiem tak, no Desert Eagle StatTraku, okej, spoko. Mogę przygarnąć i tak by nie doleciało do kosy. Ale ja tutaj nie mogę, ja nie mogę, moi drodzy, liczyć na... No nie, no znowu Desert Eagle. I znowu w StatTraku, matko jedyna. Kto w ogóle... No nie wiem, dobra, słuchajcie, ja chyba powiedziałem, że zbyt chciałbym tego Digla, żeby było okej, to już powiedzieli, dobra, trzymaj se pan tego tutaj Digla. No żeby nie było teraz po raz trzeci tego Digla, bo ja normalnie to za drzwi wyjdę. No i dobrze, w sumie <laughs> obok Digla to normalnie stało, ale na szczęście nie poleciało, nie? Ale ja nie wiem w ogóle, moi kochani, że czasami w życiu jest tak, że jak chcecie, to i dostaniecie, a jak mówicie, że jest spoko, to dostaniecie z Digla znowu, nie? I nie wiem, w ogóle jakaś dziwna, dziwna anomalia normalnie w tym standoffie. No i co? Deagle? Oczywiście, że nie. Fimfel? Nie, Fimfel, co ja gadam. FS Tactical, widzowie. FS Tactical. Dobra, słuchajcie, ostatnie skrzyneczki Fable Case'a. To są takie, moi drodzy, pamiętne chwile, bo jak, moi drodzy, wiecie, bądź też nie wiecie, no leć dalej, ty. Słuchajcie, ja powoli myślę, ja tracę ogólnie sens. Sens, moi drodzy, wchodzenia w Fable, bo tam się naprawdę fajne rzeczy dzieją, a po prostu jakby no, nas olewają, no można powiedzieć, no olewają nas widzowie, no coś tutaj można powiedzieć, no olewają, no. Ja mogę wam powiedzieć, że w 2025 będzie, moi drodzy, powrót wielki Zona. Zona 9, słuchajcie, a my mamy no w StatTraku M110, ale po co to tak naprawdę w StatTraku? Słuchajcie, będzie powrót Zona, będzie, moi drodzy, kilka fajnych takich rzeczy. No, będziecie mogli być naprawdę, moi kochani, dumni. A w ogóle napiszcie, jak wam się podoba ten zimowy evencik, a wam, moi drodzy, to wiecie, Się gra w tym zimowym evenciku, a teraz lecimy z kolejnym Fable Case'em. No mam nadzieję, że teraz coś z tego poleci. Słuchajcie, no ja w sumie jakąś koskę bym chciał dla widza, no bo jakby, wiecie, trzeba, moi drodzy, jakoś tam, żeby to poleciało, żeby się... No, to jest ten moment. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, bo Standoff to jest totalny... Nie będę nawet tego nazywał, widzowie, bo zaraz mnie tutaj usuną <laughs> i tyle będzie, kurka wodna. Sad, sad moment. Sad moment i tyle. Słuchajcie, zostało jeszcze około 14 skrzynek, więc lecimy, moi kochani. Nie ma co się podawać. Ogólnie FS Tactical jest to całkiem słaba opcja jak na taką skrzynkę. Jakbym miał do wykorzystania, nie wiem, z szarą skrzynkę, to bym powiedział spoko, nie? Ale ja że nie mam, no to po co mi, nie? Patrz, ile kos i nie poleci. Nie ma bata. Przecież to jest niewykonalne. Bardzo bym chciał, moi drodzy, żeby coś poleciało, ale jeszcze mamy oczywiście w następnej kolekcji tutaj oczywiście możliwości. Revenge. Myślałem, że przynajmniej w StatTraku poleci, ale to chyba nie ma takiej w ogóle możliwości, mi się zdaje, żeby tutaj coś poleciało. Dobra, to w takim razie lecimy. Kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Ostatnia skrzyneczka, zostawcie łapki do góry, bo, moi drodzy, będzie na pewno ciekawie. I jeśli myślicie, że z tego poleci kosa, zostawcie łapkę do góry, widzowie. Let's go. Musimy z tym, moi kochani, lecieć, bo inaczej to nas, wiecie, nie puści. Nie puści. Tyle kos ja nigdy w życiu nie widziałem. I poleciał UMP. Cerberus stary. Ja mówię o jakiejś pięknej kosie, a Cerberus leci. No dobra, w takim razie lecimy do Revenge Case'a. I lecimy, moi kochani. Jest Revenge Case, pierwsza skrzyneczka i mamy AKR Evolution w StatTraku. Jest dobrze, jest nawet bardzo dobrze, tak wybitnie dobrze. No słuchajcie, jest okej. Więc lecimy, moi kochani, druga oczywiście skrzyneczka. Tutaj mamy do wykorzystania naprawdę bardzo duży wachlarz możliwości i to będzie w StatTraku. Patrzcie, będzie StatTrak. Jednak AWM, moi drodzy, Kings nie odda. Lecił, moi drodzy, kolejną Revenge Case, ponieważ Revenge Case to jest case... Siedzi. No co to ma być? Co to ma być? Oszukaństwo! Oszukaństwo, aż ekran oplułem, ty. Co to ma być? No co to ma być, ty? Dobra, słuchajcie, coraz bliżej jest, to wykorzystajmy przynajmniej ten moment złudnej nadziei, że coś będzie dobrze. Oby. Dobra, słuchajcie, Avemus Papa i lecimy, moi kochani, z tą skrzyneczką. Revenge Case. Chciałbym najbardziej chyba tie-dye'a. Tak mi się zdaje, więc lecimy. Dla widza tie-dye. Nie no, AK Revolution w StatTraku, nie, no po co to komu? Znaczy w sumie bez StatTraka nawet bym powiedział. Dobra, poprawimy sobie grzywę i lecimy. Dobra, AWM Kings w StatTraku, bez StatTraka. No słuchajcie, patrzcie, jaki to jest normalnie niefart losu. To jest zgrzyt losu normalnie. To jest smutne, bym powiedział nawet wręcz. Słuchajcie, no słuchajcie, ten tie-dye dla widza od serca musi polecieć dzisiaj w tym materiale. To musi. Jeśli myślicie, że poleci, zostawcie łapkę do góry, bo on taki jest piękny i w ogóle nie może nie polecić, tak? Wiecie, ja tutaj się staram, mówię wszystkie modły normalnie do mojego ołtarzyka Axlebolt, a tu Nic nie leci, no. 4 litery <laughs> i nic nie leci, no. Dobra, let's go. Więc lecimy. Paternik i moi kochani, trzeba po prostu to wystartować. Więc lecimy z tematem. To jest niewykonalne chyba, to jest jakiś dramat, mi się zdaje. To przecież... Nie będę nawet tego komentował, po prostu teraz... Patrz, siedzi! Co to ma być? Co to ma być? Dwie kosy możliwe, żeby poleciały. Rozumiesz to, widzu? Łapkę do góry zostaw. No za taki opening to ja normalnie zaraz otwieram szafę i na baranka do szafy. <laughs> Bo to, co się dzieje, to niewykonalne jest. To jest niemożliwe. Dobra, let's go. No i tak, oczywiście, Stiletto Viper jest po prawej stronie, ale zostanie na jakiś, nie wiem, dual daggersy czy coś takiego i będzie pięknie. Dobra, przedostatnia skrzyneczka, moi drodzy. No, przynajmniej na różowy StatTraku, bez StatTraka pattern 280. W ogóle kto by pomyślał, że Habi będzie jakimiś beretami grał, Damaskusami. Co to w ogóle ma być, ty? Ostatnia skrzyneczka Revenge Case. Mi się wydaje, że tutaj może być naprawdę grubo, więc zostawicie łapki do góry. Łapka do góry to stary jest kosa. Już widziałeś, ile było możliwości, więc zostaw łapkę do góry, byniu, no. Zlituj się, no. Lecimy. Let's go. No tyle czerwonych, no to mi się wydaje, że to już nie ma szans. Dobra. Żartowałem, to przecież jest niewykonalne, widzowie, to jest niewykonalne. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za ten opening, bo tutaj było naprawdę, no stary, było tak grubo, nawet Święty Mikołaj taki nie jest wielki, jak wielki był ten opening. Noworoczno-świąteczny, moi drodzy, opening, wam bardzo dziękuję. Byliśmy, staraliśmy się, ale nic nie poleciało, no i cóż można powiedzieć? Nowego, szczęśliwego, moi drodzy, nowego roku, chyba że już macie, no to cieszę się nim, a ja wam dziękuję, trzymajcie się i hejka.